Filip Chajzer w ostatnim czasie jest na ustach wszystkich. Afera z fundacją charytatywną, medialna pyskówka z Edwardem Miszczakiem, wycofanie się z decyzji o walce w oktagonie, syn Zygmunta Chajzera nie próżnuje. Otworzył również niedawno budkę z kebabem, którą właśnie poświęcił, niczym Krzysztof Rutkowski swoje auta. Zobaczcie sami, spis treści, problemy Filipa Chajzera, ksiądz poświęcił kebab Filipa Chajzera. Problemy Filipa Chajzera, powiedzieć, że Filip Chajzer potrafi wywołać wokół siebie zamieszanie, to jak nic nie powiedzieć. Po tym, jak w mediach wybuchło zamieszanie wokół jego fundacji charytatywnej, postanowił ją zamknąć i wyjechać z Polski. Narzucona samemu sobie banicja długo nie trwała, Chajzer wrócił, ogłaszając, że otworzył budkę z kebabem, miał również walczyć w oktagonie, z czego wycofał się, konfidując zarówno włodarzy MMA, jak i swoich fanów i rzesze internautów. Ksiądz poświęcił kebab Filipa Chajzera. Wygląda na to, że Filip Chajzer nie zamierza przystopować z wzbudzaniem kontrowersji i rozpalaniem polskiego internetu. W ostatnim czasie pod jego budką z kebabem pojawił się zaproszony ksiądz, który poświęcił biznes Filipa Chajzera, żwawo machając kropidłem w stronę obracających się narożnie mięsiw.
Wszystko zostało oczywiście starannie nagrane i opublikowane w mediach społecznościowych celebryty. Ruszył Ursynów ogień, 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 kiedy widzę tych wszystkich uśmiechniętych ludzi w kolejce, najbardziej w podkładzie pasuje mi właśnie genialny Zbyszek Wodecki, klaskanie, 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 rzuć to wszystko co złe kier i wbijaj na kepsa kier, napisał Chajzer. Na tym nie koniec. Chciałbym podziękować księdzu Karolowi Oparcikowi z mojego rodzinnego Ursynowa za to, że zgodził się poświęcić mój kolejny punkt. Kreuz to krzyż, berg, góra. To dla mnie dość ważna analogia i symbolika, przytaczają media słowa Chajzera. W sekcji komentarzy natychmiast zaroiło się od wpisów internautów, u których niedowierzanie mieszało się z szokiem i zdegustowaniem, pisownia oryginalna.
Ja tam wierząca nie jestem. Ale żeby mieszać Boga do kebaba, to chyba naprawdę trzeba mocno odlecieć. Brakuje ambasadora Niemiec, biskupa i tureckiego konsula, chłop się odkleił od rzeczywistości już dawno, więc szkoda gadać. Twarz ze łzami radości królestwo średniego kebaba i ksiądz na otwarcie budy uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami oblana zimnym potem uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami oblana zimnym potem. Ksiądz na otwarcie budki z kepsem. Odpał maksymalny osiągnięty, a myślałam, że bardziej ośmieszyć się nie da. Chajzer jednak dopiero się rozkręca x w imię Boże x, jak Rutkowski też świecił tylko że samochody. Filip, błagam cię serio, uwielbiam cię, szanuję, ale zagubiłeś się w tym wszystkim. Przykro się na to patrzy. A świetny był z ciebie dziennikarz, tu tylko egzorcyzmy mogą pomóc. Podzielacie zdanie internautów?